Cześć, siemanko, ja jestem Cycu. Dzisiaj nauczę Was zaplatania koła. Aby zapleść koło, musimy do tego mieć naszą piastę, obręcz, klucz do nypli, same nyple, jak i szprychy. Zanim zaczniemy, musimy wyliczyć sobie naszą długość szprych. Mamy na to dwa sposoby, na łatwiznę albo po naszemu. Po naszemu można zrobić tak, że wyliczamy szerokość korpusu w pieście, cały obwód suwmiarką. Następnie bierzemy naszą obręcz i wyliczamy jej przekątną. W dalszej kolejności od przekątnej obręczy odejmujemy obwód korpusu, dzielimy to na dwa i dostajemy długość szprychy, jakiej potrzebujemy do naszej piasty. Ale jest łatwiejszy sposób, jeśli nie chce Wam się bawić w wyliczanie tego wszystkiego, możemy wejść na stronę AWBMX, gdzie mamy kalkulator szprych. Tam możemy dobrać naszą piastę do obręczy, jaką chcemy uzyskać, i mamy dany rozmiar szprych, jaki potrzebujemy do tego. Jeśli mamy już długość naszych szprych, bierzemy obręcz, piastę i na obręczy wyszukujemy otworu na wentyl, gdzie zaczniemy nasze zaplatanie. Nasza felga dzieli się na dwie części przez otwory na nyple. Jedne otwory idą bardziej do strony prawej, jedne do bardziej strony lewej. Gdy mamy już znaleziony otwór na wentyl, zaczniemy od tej strony, gdzie mamy wyżej nasz otwór na nypel. Naszą pierwszą szprychę wkładamy od górnej części naszego korpusu. Wkładamy, szukamy tego miejsca, z którego chcieliśmy zacząć. Wkładamy szprychę, bierzemy nasz nypel, nakręcamy go z dwa razy na obręcz i mamy pierwszy krok. Następnie bierzemy kolejne nasze szprychy, wkładamy co dwa otwory w korpusie i na obręczy będzie to wyliczane co czwarty otwór, więc wyliczamy sobie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Tutaj wkładamy szprychę i jak wcześniej bierzemy nypla i nakręcamy go dwa razy. I tak robimy, aż nie skończy nam się miejsce na obręczy. Pamiętajcie, że w pieście będziemy dawać co drugi otwór. Główka ma być z naszej zewnętrznej strony.
Główka, czyli to. To jest główka.
W kolejnym kroku obrócimy całe nasze koło i będziemy zaplatać w ten sam sposób drugą stronę.
Znowu szukamy naszego otworu na wentyl, który znajduje się tutaj i szukamy miejsca, w które musimy włożyć naszą szprychę. Najłatwiej jest zobaczyć to, bo nasza szprycha jest pomiędzy dwoma otworami, więc wkładamy naszą szprychę w prawy otwór, patrząc się na główną szprychę, i ta szprycha trafi w dziurę od razu za tą szprychą. I znów dajemy dwa obroty nyplem i robimy to samo, co robiliśmy we wcześniejszym kroku. Następnie odwracamy znowu nasze koło, łapiemy za piastę i skręcamy ją w stronę przeciwną do wskazówek zegara, żeby nasze wszystkie szprychy i nyple ułożyły się dobrze w otwory. Trzymamy skręcone koło i lokalizujemy pierwszy otwór od strony wentyla. Szprychę wkładamy od wewnętrznej strony korpusu i jako że zaplatamy na 3 krzyże, gdzie szprycha powinna iść nad dwiema szprychami, a pod trzecią powinna przechodzić pod, wkręcamy ją do naszego zlokalizowanego otworu przy wentylu. Czyli w wielkim skrócie robicie według zasady nad, nad, pod. Gdy szprycha nam nie dosięga, możemy zrobić sobie takiego małego lifehacka, wziąć inną szprychę i od wewnętrznej strony nypla ją trochę nakręcić, włożyć w tą dziurkę i przyłożyć naszą szprychę. I ładnie szprycha powinna nam trzymać nypel. Teraz widzicie, o co chodzi. Nasza szprycha leży nad, nad i pod trzecią szprychą. Koło z jednej strony mamy już gotowe. Została nam druga strona. Robimy to samo co z tamtej strony, tylko wkładamy w ostatnie dziury, jakie nam zostały. Tutaj na pewno się nie pomylicie, ale cały czas idziemy według zasady nad, nad, pod.
No i nasze koło jest gotowe, jest ładnie zaplecione. Teraz wystarczy je wycentrować. Koło mamy już zaplecione, my się zabieramy za centrowanie. Tego Wam oszczędzimy, bo mamy już nagrany poradnik wcześniej. Ja zapraszam na mojego Instagrama, na Instagrama stargardbmx. Zostawcie łapkę, piszcie w komentarzach, jakie chcecie jeszcze inne how to i zostawcie suba. Elo.
Yeah. Same shit, just a different yeah. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.